Muzeum Przyrodnicze w Krakowie funkcjonuje od końca XIX wieku, kiedy to otwarto pierwszą ekspozycję składającą się z kolekcji ornitologicznej i zbiorów geologiczno-paleontologicznych. Obecnie na terenie muzeum mieszczącym się przy ulicy Świętego Sebastiana 9 organizowane są wystawy stałe oraz czasowe, cieszące się niesłabnącym zainteresowaniem wśród zwiedzających. Najcenniejszym eksponatem jest unikalny okaz nosorożca włochatego ze Staruni na Podkarpaciu Wschodnim. To szczątki młodej samicy, która zginęła około 30 tysięcy lat temu. Odtworzenie wyglądu nosorożca wykonano w roku 1929, wykorzystując autentyczną skórę zdjętą ze znalezionego okazu. W muzeum oprócz wypchanego okazu nosorożca znajduje się rekonstrukcja szkieletu oraz odlew gipsowy przedstawiający nosorożca w pozycji, w jakiej został znaleziony w Staruni. Uzupełnieniem wystawy zwierząt epoki lodowcowej są czaszki mamutów, szkielet niedźwiedzia jaskiniowego i konia plejstoceńskiego. Prezentowana w muzeum czaszka mamuta pochodzi sprzed około 14 tysięcy lat. Jest to zapewne jeden z ostatnich mamutów żyjących w Europie Środkowo-Wschodniej. Szczątki niedźwiedzia jaskiniowego znajdowano głównie w jaskiniach, stąd jego polska i łacińska nazwa. Jak się wydaje, wymarcie niedźwiedzi jaskiniowych spowodowała zmiana klimatu u schyłku zlodowacenia bałtyckiego, do którego nie zdołały się przystosować. Plejstoceńskie szczątki koni znajdujemy na obszarze całej Polski. Konie w tym czasie zasiedlały całą Europę, jednak pod koniec ostatniego zlodowacenia zasięg występowania dzikich koni zmniejszył się do stepów Azji. W tym czasie wymarły także konie na terenie Ameryki. Rozmowa z kamieniem to tytuł wystawy minerałów i skamieniałości. Można tu zobaczyć odciśnięte w kamieniu kształty ryb, głowonogi, kręgowce, trylobity i rośliny mające setki milionów lat. Najstarsze z wystawionych skamieniałości pochodzą z Maroka. Spośród minerałów uwagę przyciąga wspaniały egzemplarz pirytu, zwanego inaczej złotem głupców. Są tu także piękne gipsowe rozety, tak zwane róże pustyni, oraz barwne odmiany kwarcu i agaty. Muzeum Przyrodnicze w Krakowie warto odwiedzić także ze względu na tematyczne wystawy czasowe. Miłośnicy biżuterii, dawnych przedmiotów użytkowych i starych kultur znajdą wiele ciekawych eksponatów na wystawie Sztuka paleolitu i neolitu, naszyjniki sprzed 20 i 30 tysięcy lat, figurki antropomorficzne i zoomorficzne, narzędzia i broń z krzemienia i rogu. Umieszczone na ścianach rysunki pokazują prymitywne techniki produkcji ozdób, broni i narzędzi stosowane przez plemiona z Polinezji i Afryki.
Ciekawi ewolucji krabów przeniosą się w czasie, od współcześnie żyjących różnobarwnych krabów po skamieniałe dziesięcionogi jurajskie, piękne okazy trylobitów i ogromne dziwadła, które żyły w morzach kambryjskich. Można także zobaczyć dioramę imitującą wybrzeże Wyspy Koralowej jako naturalne środowisko kraba kokosowego. W sąsiedztwie wystawy krabów zobaczyć można żywe zwierzęta egzotyczne, małpki, tamaryny białoczube, jedne z najmniejszych i najrzadszych małpek na świecie, a także fascynujące boa dusiciele, drapieżne warany i chodzące po szybach kolorowe gekony oraz wiele innych ciekawych gatunków gadów, takich jak imitujące gałązkę zielone biczówki i bazyliszki biegające po wodzie. Pozostając w egzotycznym klimacie warto zobaczyć ekspozycję ponad 60 gatunków roślin tropikalnych. Wśród nich dobrze znane bananowce, cytrusy, kawa, kardamon i wanilia. Nie brakuje również paproci i roślin owadożernych. Dopełnieniem całości jest wodospad i oczko wodne wypełnione piraniami paku, pielęgnicami i dużymi sumami czerwonoogonowymi. Niezwykle ciekawą wystawą jest wystawa storczyków, na której udało się zgromadzić najliczniejszą w Polsce liczbę tych pięknych kwiatów. Storczyki rosną na całej kuli ziemskiej, za wyjątkiem Arktyki i Antarktydy. Znane od wieków stanowiły kiedyś symbol snobizmu i luksusu. Współcześnie są powszechnie dostępne, ale na wystawie zobaczyć można te mniej znane i trudniejsze w uprawie storczyki botaniczne. Wszystkie bez wyjątku zachwycają różnorodnością kolorów i fascynującymi kształtami kwiatów. Zapraszamy do odwiedzenia Muzeum Przyrodniczego w Krakowie na ulicy Świętego Sebastiana 9 przez cały rok. Zapraszamy na wystawy stałe oraz czasowe. Informacje o ekspozycjach znaleźć można na stronie www.ises.pan.krakow.pl.